Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszych sportowych wtorków i dzisiaj zmierzymy się z drużyną Getafe. Dobra, dokonajmy jakichś tutaj zmian. Trochę jeszcze mnie katar męczy. Ale dajmy tutaj Bernarda, który nie może dojść. Hehe. I Lamele za Sancheza. Okej. Rozgrzewka, panowie. O, co my tu mamy? Dość trafić w kubeł pewnie. Dobra, najpierw może zróbmy tak. No, jak nie wpadł. Ja piskam. I wpadnie. No nie. Ja nie mogę, nie wpadł. Nie, to też nie wpadnie. A jednak, 2000 punktów, yeah. I? Nie, kurde. No dawaj, go, jedziesz. No znowu. Ja pierdzielę. Aj, jak było blisko. Jeszcze dwie próby. Nie, to było słabe. No jak to nie Kurde. I 3000, dziękuję. Dobra, rozpoczynamy. Tum, tum, tum. Dobra, jedziemy. Bernard. Iniesta. Bartek, Iniesta. Iniesta przychodzi, świetnie. Brawo, Andres Iniesta. Dośrodkowuje. Co? Co było? Nie wiem, czy on ręką nie dotknął przypadkiem tej piłki. I łapie to Valdes. Puyol. Piqué. Bernard. Alba i Barcelona w tradycyjnym dla siebie stylu klepą. Xavi, Alba. Bernard. Messi. Messi zrobił trzech, czwartego. Messi uderza i nie ma bramki. Niestety. Kurde, dawaj Lol, jedziesz, ciśniesz.
Barrada. Pedro Leon. O, kurwa, myślałem, że nam bramkę pierdalną. Ale mnie katar męczy, Jezu. Puyol. Piqué. Bernard. Messi. Messi, cały czas Messi, jajaj tutaj. Dobre podanie do Lameli. Boateng. Do Iniesty. Iniesta schodzi do środka. Ale zabieram piłkę i do Alvaro. I Puyol do Valdeza. I Puyol. Bernard. Iniesta. Traci. Pedro Leon. Lacen. Alvaro. Ja pierdzielę. Xavi Torres. Brawo da Boatenga. Xavi. Ej, nie, dokładne podanie do Lameli. Alvaro. Torres. Barrada. Alvaro. Alvaro. Castro. I Valdes. Boateng. Do Iniesty. Ten do Bernarda na lewe skrzydło. Bernard pędzi skrzydłem. I Moja łapie tą piłkę. Bernard bez jakiegoś większego pomysłu podszedł do tej piłki. Messi traci, Torres. Kurwa nie. Kontuzja, ja pizgam. Boateng, dobra. Dawaj Songa. Gotowe. I Song za Boatenga. I Moja łapie tę piłkę. Abraham. Chyba Lincoln, kurwa. <laughs> Lacen. Barrada. Przyjmuje Song. Do Lameli, Lamela. Lamela fatalnie. I Messi przyjmuje. Ale podaje prosto do Lacena. Alvaro.
Puyol. Alba. Bernard. Messi. Messi sam. Messi! Moja fantastycznie tutaj popisuje się refleksem. Diego Castro. Xavi Torres. Lacen. Diego Castro. Przyjmuje tę piłkę Lamela teraz. No i tracą. Song. Lamela. Jest szybszy od Lupo. Ale to było słabe dośrodkowanie. Pedro Leon. Alvaro. Barada. Lacen. Song. Dobra piłka do Iniesty. I Iniesta ma fantastyczną sytuację. I Lamela. I 1-0. Barcelona prowadzi w 44 minucie. Mógł zrobić wszystko, co chciał. Podał do Lameli. I to chyba była dobra decyzja. Lacen. Barada. Do Bernarda. Bernard uderza. I Moja świetnie sparował tę piłkę na rzut rożny. Xavi. A Alvaro. Ale sędzia powinien kończ to, frajerze. Castro. Dobra, kończ. Yeah. I Barca prowadzi po pierwszej połowie 1-0. Valladolid przegrywa z Betisem 2. Okej. <coughs> Lacen, Alvaro. Lamela. Messi. <clears throat> Messi prawą stroną. Zwodzi tutaj zawodników Getafe Messi. Dobry strzał, ale daleko obok bramki. Nie, to był słaby strzał jednak. Ale ładna akcja. Ładna, składna, szybka. Moja. Na Alvaro. Piqué. Bernard, Xavi. Lamela. Messi. Lamela, ale tracą piłkę. I Alvaro. I Piqué wyjaśnia sytuację. Alves. Messi. Do Songa. Aleksander Song.
I Xavi. Przyjmuje Lopo. Puyol, przepraszam, Alvaro. I teraz Puyol. Song, ale traci. I odzyskuje. Odzyskuje Song. Teraz traci Bernard. Ale zamieszanie. Torres. Prosto pod nogi Iniesty. Iniesta. Andres Iniesta uderza ponad bramką. I moja. Niech trafia nikt w tą piłkę. Biegnie do niej Castro. I świetny wślizg Piqué. Alves. Xavi. Messi. Do Iniesty. Ten do Messiego, ale nie znalazł go tam. Teraz Iniesta, ale był chyba faul. Ale gramy dalej, Alvaro. I teraz sędzia odgwizduje faul. Ale na szczęście bez kartki. Ale zamieszanie i przyjmuje to Iniesta. Iniesta jest sam. Jest sam Iniesta i teraz to on może zdobyć bramkę. I 2-0. Andres Iniesta. 65. minuta spotkania. Ładnie tutaj wszedł do środka między dwóch zawodników, zwiódł ich i strzelił bramkę. Zrobił to, co należało zrobić w tej sytuacji. A teraz szansę ma Messi. I 3-0. Leo Messi. Yes! Ale się cieszę, no normalnie zaraz mi pałka stanie. Messi wypuszcza tutaj Bernarda. Messi. Messi. Lamela i fantastyczna obrona moi. No wypier papier stąd. Jak to nie ma różnego? Ja pierdzielę. Dobra, zróbmy sobie jakieś zmiany. Kogo my tutaj mamy na zmianę? Fontasa wpuścimy za Puyola. Pedro za Iniesta. <coughs> No jeszcze do końca zdrowy nie jest. Ale Song. Messi. Ależ to Messi błąd popełnił w tej sytuacji.
Cały czas i teraz Lacen do Leona. Lacen, Alvaro i Piqué. Song, Xavi, Messi. Messi, ale Iniesta traci tą piłkę. I Alvaro. Sarabia. Brawo Dani Alves. I Puyol jeszcze odzyskuje tę piłkę. Piqué. Messi. Messi sam. Ale traci. Lopo. Odzyskuje Messi. Fuck you. Barrada. I Puyol. Bernard. Messi do tyłu. Piqué. Abraham. Messi odzyskuje. Xavi Hernandez 4-0. 86 minuta. Xavi Hernandez. I gol. Gol, golissimo. Fontas i Pedro za Puyola i tam chyba będzie ten. Za Iniesta, o właśnie. Się zastanawiałem, kto to może grać. Barrada. Valera. Pierwszy raz go widzę dzisiaj. Xavi Torres. Barrada. Xavi Torres. Alvaro. I świetnie Jordi Alba. Song. Lamela. Lamela. Nikt w tą piłkę nie trafia i biegnie do niej Bernard, ale nie zdąży. Messi 8 bramek w sezonie, no dobry wynik. Lacen. Pedro Leon. Barrada. Pedro. Valera. I odzyskuje Piqué. I aut dla Barcelony. No co ty zrobiłeś? Co za kurwa debil. Jaki baran. Torres w 90 minucie nam wpierdoli bramę.
Song. Xavi. Koniec dzisiejszego spotkania. Barcelona wygrywa 4-1 po dwóch bramkach. A nie, po bramce Iniesty, Messiego, Xaviego i Lameli. To zawodnikiem Iniesta, zawodnikiem meczu należało mu się. Naprawdę. Dobry mecz, Iniesta. Jestem z ciebie dumny. Kontuzja 4 tygodnie, nie będzie Boatenga. Kurde. Damy tutaj. Okej, tak. Okej. No i co? W tym odcinku to wszystko. Ja się dzisiaj z wami żegnam. Do zobaczenia. Na razie.